Ho, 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 majtkowie i majciarze. Witam w załodze XCHARLIE i zapraszam na pokład. Arr.
Jeśli narobiłeś lipy w Polsce i musisz zdupcać za granicę, a nie posiadasz żadnej poduszki finansowej, nic nie szkodzi. Możesz spieniężyć swój ekwipunek w błyskawiczny jak kangur sposób. Wystarczy tylko, że wejdziesz na stronę PirateSwap, a jeśli jesteś chociaż trochę charakterny, to użyjesz kodu XCHARLIE, który daje ci 35% bonusu do doładowania na stronę, plus $30 więcej do trzech pierwszych transakcji. Pozdro koty.
Siemano drodzy widzowie, witam serdecznie na G4Skinsie. Dzisiaj sobie zrobimy od 500 zł, zrobimy sobie proficik, spróbujemy z 5 stówek coś zrobić fajnego. Ja przypominam kodzik promocyjny XCHARLIE, możecie używać kodziku. Zachęcam, przypominam, że każda wpłacona złotóweczka to jest jeden tikecik na konkursiki. Ostatnio było rozdanie, także kto był, ten był na live'iku. Zapraszam na Discord Fabryka Skinów, tam jest więcej informacji, także co, możemy sobie zacząć. Eventowe są skrzynki. Zaczniemy sobie od tych tańszych skrzynek oraz tych kimono i tych, oczywiście jakieś bitewki. Szybki przegląd zrobimy. Ginolda oczywiście skrzynki też polecą. Łyk herbaty, wasze zdrowie, pozdrowienia. Pamiętajcie, o, tutaj mamy nowe, jeszcze mamy nowe skrzyneczki, sobie zobaczymy. I z tych nowych w sumie sobie spróbujemy. Ciao, meo, jeszcze spoko skrzynka, dobra. Przejdźmy do tej za 4 zł eventowej skrzynki, które też możecie otwierać sobie. Otworzymy sobie za 8 zł. Polecam wam 3 razy 8. To wiecie już, jaki jest wynik. Niestety 2 gaile, czyli jak mi 2 gaile dropnęły, to jest szansa, że wam odda. Spróbujmy, spróbujmy. 2 gaile, kolejne gail i MP5. 5 zł, dobra. Zejdźmy teraz na 3 skrzyneczki, to ostatnie zrobimy. 3 skrzynie. Kajmana fajnie by oddało, ale niestety, dobra. 13 zł, to jeszcze raz sobie otworzę. Złotówka profitu. I do spodu, ajajaj. Czyli widzicie, tutaj już do spodu nas wydymało. Ostatnio mogę powiedzieć takie, dobra, to jeszcze raz ostatni rzut. A to już naprawdę ostatni. 5 zł, no to gówno nie profit tak naprawdę na ten moment. Możemy powiedzieć Silicon Kimono po jednej skrzyneczce na razie. To jest ta dalej eventowa skrzynka, za którą punkciki też możecie zdobyć, także warto. Okej, mamy AWP? Nie. AK Ratrot, 17 zł. No to mamy 3 zł profitu. Otwórzmy sobie jeszcze dwa razy. I proszę Państwa, już myślałem, że Stalker, a Stalker tutaj ładnie by oddał. 110 zł Stalker kosztuje, niestety P90. Ej, powiem wam, że w tej skrzyneczce jest duża szansa na rękawice właśnie i cały czas się tutaj pokazują rękawice, koski, rękawice, fajne procenty są, także jeszcze sobie raz pozwolę otworzyć. No myślałem, że niestety uspik, ale wrócimy do tej skrzyneczki na pewno, wrócimy do tej skrzyneczki, bo jest naprawdę warta 42 zł, dobra, jest elegancko.
Jest elegancko. Jak na razie mamy tak naprawdę sprzedaj sam profit 261 zł, odliczmy tego akacza, to ile jest? 83 zł. Dobra, sprzedam te skrzynki, skinki, oj, tu jakieś mi wyskoczyło wypożyczenia, człowieku. I przejdźmy do tej droższej skrzynki za 20 zł, to jest dalej ta eventowa skrzynia, co nie? To jest dalej ta eventowa skrzynia za 20 zł. Także przejdziemy sobie do niej teraz. I let's go, za 20 ziko otworzymy z 2-3 razy. Co to za usp, jakiś chyba tani. 3 zł taki uspik, dobra. Jeszcze dwie skrzyneczki takie. Ajajajajaj, no niestety. Ale to jest, wiecie, jak mi nie oddaje, to znaczy, że wy wpłacacie z kodem XCHARLIE, jest duża szansa, że zgarniecie tikety, a jeszcze jakieś fajne skiny. Także tak. Złotóweczka, dobra, ostatnią szansę na tej skrzyneczce, żeby nie było. I Hyperbestia, spoko, no takie na zakończenie 195 ziko, dobra, to już mamy 200 zł profitu, także nice. Możemy przejść sobie do innej skrzyneczki teraz tak naprawdę. Przejdźmy sobie do Ginolda, otwórzmy z dwa razy Ginolda. Okej, już myślałem, że Neon Noir to już by fajnie oddało, solidnie dosyć. 8 ziko, no 8 zł minus. Dobra, już myślałem, ale dobra. 24 zł, dobra, to jeszcze raz sobie pozwolę otworzyć. Safari Mesh, a po Safari Meshu zawsze wydropię coś fajnego. Ajajaj, szkoda, że ten Mac 10 ładny jest nawet. 24 zł, dobra, nadal jest proficik. To przejdźmy do tej skrzyneczki za 28 zł. O, tutaj macie z eventowych skrzyneczek kolejne eventowe skrzyneczki. Widzicie? Amar, Nawcia i Wronek. Tutaj drużyna, kurwa, Bin Ladena, także sobie Wronka skrzynkę otwórzmy, zobaczmy, a nie Nawci tej. Nawcia w ogóle out, co ona tutaj robi, co? Na G4Skinsie. No i co to za Nawci skin? Co to jest, ma być? Daj, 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 dobra, mamy P90, spoko. To już lepiej, 41 zł, dobra, ale przejdźmy sobie w takim razie do tego Amara skrzynki. Jedną otworzymy sobie Wronka. Nawet dosyć fajne są animacje z tego, także zobaczmy, 60 ziko, Wronkowa skrzynia. Ładny skin, dobra. Intergel, ile to kosztuje? 104 zł, mamy profit i ładny ten skin w ogóle, nie wiem z jakiej to w ogóle kolekcji jest, ale jest naprawdę śliczny. O ile powiem wam, że te skiny są naprawdę solidne, ładne. Dosyć wartościowe ta wronka skrzynka, także sobie jeszcze je otworzymy. A my sobie możemy przejść mordeczki na skrzynkę Amara. Zobaczymy za 240 zł, dobra. Testowe jedno otwarcie. Oż kurczę, już myślałem, że widzicie, co by tu siadło. Pomiędzy wódką a zakąską. Dobra, otwieramy. 240 zł. Mam nadzieję, że zrobię proficik dzisiaj. I... Kurczę, no nie. Niestety. Niestety. Spróbujemy chyba bitwę zrobić z... Tak mi się wydaje, że spróbujemy to, sobie odznaczymy. Ile to wyjdzie nam? 186 zł to nie, to trzeba Hyperbestię sprzedać.
Spróbuję zrobić bitewkę jeszcze jedną. Mam nadzieję, że wygramy na tych hamarowych skrzynkach, jeżeli w ogóle można zrobić z nich. 235 jest, możemy zrobić. To mogę jeszcze dodać tu za 60. Wronka. Na 3 osoby. Tu może fajnie oddać. Damy z 10 sekund, jak nikt nie dołączy, to klikamy boty. Także przywołamy bociki i zobaczymy. No to będzie taka ostatnia bitwa i tak jesteśmy w miarę na plusie. Ładne skiny dropnęły. Fajnie jakby z tej bitwy jeszcze oddało. Fajnie jakby z tej bitwy oddały. Ja przypominam kodzik xCharlie, wbijajcie na Discord, Fabryka skinów, bot Kacper Błoński, bot chat, lecimy. Giga chat, bot crusher and fucking ziomek. Let's fucking go. Ajajajajaj, już myślałem, że tutaj ładnie odda nam, ale 20 ziko dla niego. No i niestety, bot crusher nas tutaj obskubał. Bot crusher nas obskubał, ale jakiś taki drop nie był porządny z tego. Także nie jest źle. Otwórzmy sobie na zakończenie takie 5 skrzyneczek. 5 skrzyneczek, wy zostawcie suba, lajka i komentujcie filmy i oglądajcie do końca przede wszystkim. Uuu, już myślałem, że te kosy. 12 ziko. Dobra, ostatni strzał. Hop. Ojojoj, już myślałem, że no, już prawie, prawie. Dobra widzowie, także co, ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcineczku, zostawcie lajka, subskrypcję, przypominam kodzik XCHARLIE, tutaj możecie sobie to ładować. Każda wpłacona złotóweczka to jest tikecik, dzienna skrzynka też warto sobie otworzyć tą dzienną skrzynię. Ja na przykład mogę sobie pyk, myk i dzienna skrzynia leci dla mnie, na przykład zawsze to jest jakiś profit, może coś siąść. Ja dzisiaj expa, także też nie jest źle, dla mnie to dobrze, bo nabijamy chociaż na skrzynki expowe i te, co są klucze były, pamiętacie, tutaj macie skrzynię platinum na przykład, to i też możecie sobie otworzyć skrzynię. Patrzcie, na przykład sobie mogę złotą skrzynię otworzyć, ale sobie zostawię. Platinum mogę walnąć jedna platinowa skrzyneczka leci. Mam 17 kluczy, także o. I Hyperbestia, a nie. Hyperbestia, 57 ziko. Także następny odcineczek będzie coś fajnego chociaż. Dobra, trzymajcie się, pozdro.